Dzień dobry, zapraszam na kolejny komunikat warzywniczy. Proszę Państwa, pierwszy plon cebuli, jaki zbierzemy w tym roku, będzie to plon cebuli ozimej. Zima była dla nich bardzo łagodna, ale nie tylko dla nich, dla wszelkich patogenów i szkodników również. Dzisiaj większość pól wygląda naprawdę ładnie, mimo iż nie wszędzie wschody były idealne. Niektórzy zastanawiali się, czy nie likwidować plantacji jesienią. Zima na szczęście nie przysporzyła dodatkowych strat w obsadzie. Pierwsze trudne warunki, jakie napotkała, były to wiosenne mrozy, bo ciężko je nazwać przymrozkami wtedy, kiedy temperatura spadała nawet do minus dziewięciu stopni. Po tej ostatniej fali niskich temperatur widoczna była osłabienie kondycji roślin. Dzisiaj też większość pól jest po jednym, a nawet po dwóch zabiegach na Stemphylium, które w tym roku dość wcześnie się pojawiło. Jak możemy pomóc cebuli, która jest w decydującej fazie, ponieważ dzisiaj najintensywniej przyrastają liście spichrzowe? Na pewno warto podać potas i wapń, czyli te składniki, na które jest największe zapotrzebowanie w momencie budowy plonu. Wspomóc też je można aminokwasami roślinnymi, aby zminimalizować stres związany z walką ze Stemphylium i z wcześniejszymi przymrozkami. Pamiętajmy też o mączniakach rzekomych. W tym czasie na plantacji cebuli ozimej stanowi on bardzo duże zagrożenie. Optymalna temperatura dla rozwoju tej choroby to tylko dziesięć do czternastu stopni. I mimo iż wilgotność powietrza jest niewysoka, ponieważ w ostatnimi czasy nie mieliśmy tych opadów deszczu, to jednak cały czas deszczujemy plantację. Wystarczy, aby uaktywniły się zarodniki grzyba.